Dzień dobry Państwu. Nazywam się Bartłomiej Igliński. Na co dzień jestem zatrudniony na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić krótki wykład na temat energetyki słonecznej. Zapraszam Państwa, szczególnie młodzież, do studiowania na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Mamy szerokie spektrum ciekawych kierunków. Według mnie najciekawszym oczywiście kierunkiem to są kierunki, które znajdziemy na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika na Wydziale Chemii właśnie. Ja na co dzień zajmuję się nowoczesnymi technologiami, jak i energetyką odnawialną. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani problematyką energii odnawialnej, zapraszam Państwa na moją stronę na portalu ResearchGate. Tutaj jest link podany na slajdzie oraz do dołączenia do grupy 100% OZE w Polsce, gdzie codziennie ja i inne osoby wrzucamy ciekawe posty na temat energii odnawialnej, przede wszystkim na temat energii odnawialnej w Polsce. Proszę Państwa, życie na Ziemi zawdzięczamy tak naprawdę naszej gwieździe, jaką jest Słońce, i Słońce wysyła do nas non-stop ogromne ilości energii i tą energię możemy wykorzystać bądź pasywnie, bądź aktywnie do przede wszystkim ogrzewania, jak i do produkcji prądu elektrycznego. Tutaj na slajdzie przedstawię Państwu przykład budowy budynku pasywnego, gdzie poprzez odpowiednią budowę możemy zapewnić odpowiedni komfort termiczny w ciągu całego roku. Słońce w ciągu roku znajduje się na różnej wysokości na widnokręgu. Latem jest najwyżej i tutaj widzimy, że jeżeli mamy pochyły dach i okap, to promieniowanie słoneczne się odbija i mamy chłodniej w domu. A jeżeli jest pora zimowa, gdzie słońce znajduje się najniżej, wówczas bez problemu przez okno promieniowanie słoneczne wpada, ogrzewa nam wnętrze domu, pokoje, pomieszczenia i dzięki czemu można powiedzieć, że energię ciepłą słoneczną mamy za darmo.
Także duże okna, przeszklenia powinny być od strony południowej, żeby jak najwięcej tego ciepła słonecznego pozyskać. Od strony północnej powinno być jak najmniej okien, najlepiej dobra izolacja, szczelne zamknięcie. No i tak jak mówiłem, pochyły dach i okap. I tutaj mamy przykład takiego domu pasywnego od strony południowej. Rzeczywiście duże okna, duże przeszklenia, dach jest pochyły, mamy okap. I od strony północnej malutkie okienka, jeszcze bliskość drzew, które dodatkowo chronią przed wiatrem i zacienienie tutaj akurat nie odgrywa żadnej roli. Też bardzo ważna jest rola roślinności tu latem i zimą. Ja akurat przez kilka lat mieszkałem w domu asystenckim na parterze i tam przed oknem moim rosło duże drzewo i latem, jak było gorąco, liście zatrzymywały, skupiały się na, zatrzymywały promieniowanie słoneczne, dzięki czemu miałem chłodniej w pokojach, temperatura do 25 stopni, a dwa piętra wyżej koleżanka miała 40 stopni. Z kolei zimą, jak już nie było liści, to promieniowanie słoneczne bez problemu przedostawało się między gałązkami i ogrzewało pokoje, dzięki czemu zimą temperatura była odpowiednio wyższa. Oprócz pasywnego wykorzystania energii słonecznej, ciepła słonecznego, możemy aktywnie też pozyskiwać to ciepło za pomocą kolektorów słonecznych czy paneli fotowoltaicznych. Kolektory słoneczne, te, które spotykamy w Polsce, są to kolektory niskotemperaturowe, które służą do produkcji ciepła, ale na świecie istnieją również kolektory średnio i wysokotemperaturowe, które wykorzystuje się do produkcji ciepła bądź prądu elektrycznego. I tych kolektorów słonecznych rok do roku przybywa, jest ich coraz więcej. Troszkę pojawiło się problemów z dostawami w wyniku pandemii koronawirusa, ale już w 2021 roku odnotowano kolejny wzrost tychże kolektorów, wzrost ilości montowanych kolektorów słonecznych. Tu z kolei widzimy schemat pracy elektrowni słonecznej w Almerii w Hiszpanii. Mamy duże pole luster, heliostatów, tak? I być może kiedyś Państwo Jako dzieci bawiliście się lusterkami, puszczaliście zajączki, tak? Czy skupialiście promieniowanie słoneczne i kierowaliście na przykład w oczy koleżanki, która się wam podobała. I tu jest tak samo. Zbieramy promieniowanie słoneczne i kierujemy w pewien jeden punkt, który nazywa się centralnym zbiornikiem ciepła. Jak tych heliostatów luster jest bardzo dużo, to temperatura, która jest w centralnym odbiorniku ciepła, jest rzędu nawet 600-700 stopni i to jest oczywiście temperatura wystarczająca do produkcji prądu elektrycznego. W Almerii mamy ciekły sód, który jest w obiegu. Mamy wytwornicę pary i przegrzana gorąca para napędza nam turbinę. Produkowany jest prąd elektryczny. A tak ta elektrownia, widzą Państwo, wygląda w rzeczywistości. Duże pole luster, czyli heliostatów. One w ciągu dnia automatycznie zmieniają, obracają się, zmieniają położenie po to, ażeby jak najwięcej tego promieniowania słonecznego skupić na sobie i w kierunku punktu centralnego przesłać. Inne rozwiązanie to są kolektory paraboliczne, gdzie promieniowanie słoneczne pada nam na kolektor, odbija się i kierowane jest do rury absorbera. Tam jest czynnik roboczy, który ogrzewa się coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Jest na tyle gorący, że też możemy produkować prąd elektryczny i takie elektrownie możemy spotkać chociażby w USA czy w Australii. Tu z kolei jeszcze inne ciekawe rozwiązanie, to tak zwana wieża słoneczna, komin słoneczny, gdzie budujemy duży kolektor, który pod wpływem promieniowania słonecznego nagrzewa się, no i gorące powietrze, jak wiedzą Państwo z fizyki, idzie do góry. Dodatkowo mamy komin, czyli efekt kominowy, gdzie u góry jest dużo niższa temperatura i to powietrze wprawiane jest w ruch, tak? Ruch. Czyli mamy wiatr, tak? Bo ruch powietrza to nic innego jak wiatr i u podstaw tego komina stawiamy tu małe turbinki wiatrowe i ten wiatr napędza nam turbiny wiatrowe, prąd jest produkowany. Bezpośrednio prąd możemy produkować również z wykorzystaniem ogniw słonecznych, fotowoltaicznych, fotoelektrycznych czy fotoogniw, gdzie energia światła zamieniana jest w energię elektryczną w wyniku tak zwanego zjawiska fotowoltaicznego. Materiały fotowoltaiczne to są to najczęściej materiały półprzewodnikowe, gdzie mamy nadmiar elektronów, pozytyw i niedomiar elektronów, negatyw. No i układ chciałby dążyć do równowagi, żeby te elektrony przepłynęły, ale no nic się nie dzieje do pewnego momentu, aż zacznie działać właśnie promieniowanie słoneczne, elektromagnetyczne.
I właśnie to jest ten impuls, który wybija elektrony i następuje ruch elektronów z minusa do plusa, można powiedzieć, a ruch elektronów to nic innego jak prąd elektryczny i tak w ten prosty sposób możemy wytłumaczyć, jak powstaje prąd elektryczny w ogniwie słonecznym. Proszę Państwa, w ogniwach słonecznych wykorzystujemy najczęściej materiały krzemowe i tutaj, jeżeli chodzi o powstawanie chociażby monokryształów krzemowych, to duży wkład wniósł nasz rodak, pan profesor Czochralski, który troszeczkę przez przypadek opracował metodę produkcji monokryształów. Jest to postać bardzo ciekawa. Jest to polski naukowiec, który jest częściej cytowany niż chociażby Maria Curie-Skłodowska. W Polsce mało znany nadal niestety, na świecie jest bardzo znaną osobą. Bardzo dużo publikacji ciekawych, odkryć, głównie z metalurgii możemy znaleźć w literaturze fachowej. No i od czasów pana profesora Czochralskiego opracowywano nowe moduły fotowoltaiczne, nowe materiały fotowoltaiczne, coraz bardziej wydajne i coraz bardziej one się upowszechniały, wobec czego cena, tutaj mamy w dolarach za wat, stopniowo malała i maleje cały czas. Materiały fotowoltaiczne z każdym rokiem są coraz bardziej wydajne przy coraz niższych cenach, co powoduje, że widzimy stopniowy wzrost mocy zainstalowanej fotowoltaiki na świecie. W 2021 roku było to około 942 aż gigawatów, więc bardzo już dużo. I przyrost na poziomie 175 gigawatów i akurat Polska tu dzięki programowi Mój Prąd znalazła się na 10. miejscu na świecie w 2021 roku. Oprócz instalacji, które są połączone z siecią elektroenergetyczną, bardzo popularne są instalacje fotowoltaiczne, które zasilają dany budynek. Tak? Tu jest przykład na zdjęciu kafejki internetowej zasilanej modułem fotowoltaicznym i właśnie prąd do zasilania komputerów pochodzi z tychże baterii fotowoltaicznych. Tu z kolei inny rodzaj elektrowni, elektrownia, która znajduje się przy lotnisku. Akurat jest to lotnisko wojskowe i obszar wokół lotniska jest to obszar, na którym no, nic się nie buduje, jest to obszar wyłączony z gospodarowania, z użytkowania, a jak najbardziej możemy zbudować elektrownie fotowoltaiczne.
W Polsce od kilku lat elektrownie fotowoltaiczne małe, najczęściej dachowe, są bardzo popularne i pojawiło się nowe pojęcie jak prosument energii w Polsce, przede wszystkim prosument energii fotowoltaicznej i na koniec 2022 roku szacunkowo mamy ponad 1 100 000 prosumentów energii fotowoltaicznej elektrycznej w Polsce. Oprócz prosumentów również wiele firm inwestuje w fotowoltaikę. Przykładem jest chociażby firma z Bydgoszczy, która zamontowała elektrownię fotowoltaiczną na dachu chłodni i właśnie latem, kiedy elektrownie fotowoltaiczne są najbardziej wydajne, jest największe zapotrzebowanie na prąd, żeby tą chłodnię schłodzić, tak? Ponieważ temperatura na zewnątrz jest rzędu 30 stopni, przypuśćmy, a my potrzebujemy minus 18 czy nawet jeszcze mniej i wtedy ta elektrownia fotowoltaiczna jest najbardziej wydajna, najbardziej praktyczna, możemy powiedzieć. Tu z kolei jeszcze statek z Bydgoszczy, Słonecznik, którego dach w całości jest pokryty panelami fotowoltaicznymi. Jest to statek, który pełni funkcję tramwaju wodnego, więc możemy z takim statkiem przepłynąć się, jest to komunikacja miejska, można powiedzieć, i praktycznie całym rokiem statek ten korzysta z energii fotowoltaicznej. Oczywiście jest też w zapasie generator prądu, gdyby nastąpiła jakaś awaria. No i przyszłość jest teraz, obecnie można powiedzieć, ponieważ rozwój materiałów fotowoltaicznych jest niemal bardzo szybki i od kilku lat możemy kupić chociażby solarne dachówki Maska. Jest to materiał budowlany i fotowoltaiczny jednocześnie, tak? Gdzie dachówka pełni funkcję, że tak powiem, ozdobną, a jednocześnie produkuje prąd elektryczny. I co ciekawe, proszę sprawdzić w internecie, te dachówki są w cenie normalnych dachówek. Także jeżeli myślą Państwo o budowie domu, to takie dachówki warto założyć. Budowane są ścieżki fotowoltaiczne, drogi fotowoltaiczne. Oczywiście na razie to jest wszystko na etapie wstępnym, jeszcze może mało wydajne, dosyć drogie, ale ten postęp jest niesamowity i wszystko wskazuje, że energetyka słoneczna będzie najważniejszym źródłem energetyki odnawialnej w ciągu najbliższej dekady. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.